Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Alan Wake American Nightmare. Ja jestem Sarge i tutaj mamy teraz zwiedzić tę nową lokację, w jakiej się znaleźliśmy w poprzednim odcinku. Więc w takim razie ruszajmy przed siebie. No właśnie, teraz musimy sprawdzić to miejsce, ten budyneczek.
His smile. He's gonna love me. Oh, it's you. Mmm, that's fantastic.
Are you okay?
Go away. No, I want you. But you'll get angry if you're here, so you gotta go. You know I'll do what you want.
Okay.
I... I love you so much. Did you know that love hurts? Are you gonna hurt me now? 'Cause you should.
Lady, you got darkness on the brain. I, I think I can help you if I can get the lights on in here.
You can't turn the power back on. It's not allowed. You said.
So, where shouldn't I go so I don't turn the power back on, accidentally?
It's the big building on the other side of the drive-in, but it's locked.
Where's the key? Just so that I know to avoid it.
It's... it's on the wall next to the cash register. But you can't. You can't. Don't be bad.
Hey, no problem. I'm just gonna go do some other stuff. Scout's honor.
Mm.
Dobrze, najwyraźniej tutaj e, pani została opętana przez mrok e, i zachowuje się trochę dziwnie. Z jednej strony e, mówi, że nas nienawidzi, potem mówi, że nas kocha. Oczywiście Alan Wake tutaj nie robi sobie z tego zbyt wiele, ale chce jej też pomóc równocześnie. I chce tutaj przywrócić światło, aby ten mrok od niej odpędzić.
And we're back with Old Gods of Asgard and their manager, Barry Wheeler.
Ja tutaj widzę gdzieś...
Guys, you're on your comeback tour, and you're playing a lot of your classic material, but you've also got a new single out, right?
O, właśnie są klucze. I teraz musimy ruszać do drugiego budynku, gdzie z kolei przywrócimy z powrotem zasilanie temu miejscu.
How'd that come about? Was it hard to go back into the studio after such a long time? Are you kidding me? They were chomping at the bit. They were just itching to stretch those creative muscles.
O, tutaj są flary.
Now, it had been a while since...
Jedną sobie wzięliśmy.
The man has encountered this before. People whose integrity has been suborned by the insidious touch of the darkness.
Wow.
Not good.
No i dobra, mamy pierwszych przeciwników. Ale z taką bronią nie mamy problemów.
Powiem wam szczerze, że mimo że jest sporo tej walki, to spodziewałem się też większego wyzwania, ale może to też początek gry i dlatego jest jeszcze stosunkowo łatwo. Ewentualnie właśnie na normalnym poziomie trudności jest jeszcze tak dość łatwo. I tutaj nie ma co oczekiwać czegoś więcej w tym przypadku. Dobrze, musimy ruszać w stronę tej gwiazdki na radarze, więc nie zwlekajmy zbyt długo, tylko ruszajmy.
Oh, look! Mister Hero's here! You ready to save the day?
Proszę bardzo, mamy mister Scratcha we własnej osobie. O cholera, co tu się dzieje? Wszystko na nas leci. Dobra, fałszywy alarm. Ale wrogowie się mimo wszystko pojawili, więc będziemy mieli z kim walczyć. Ale dobra, zawsze to jakieś postępy. Już mister Scratch nam się tutaj pokazuje. Może niedługo przyjdzie nam z nim stanąć też twarzą w twarz. Kurczę, zapominam, żeby ich nie oświetlać. Wyeliminujmy ich więc, bez oświetlania. Sporo amunicji tutaj straciłem na nich. No ale trudno. Okej, tutaj z tej strony jest chyba jakiś manuskrypt. O właśnie, tu jest kartka. Weźmy sobie ją.
The car seemed to sail through the crisp mountain.
Proszę bardzo, przeczytajcie sobie, jeśli chcecie, zatrzymując filmik. A ja tymczasem będę kontynuował rozgrywkę. No i ruszajmy w takim razie do tego budynku, o którym mówiła tamta dziewczyna, która najwyraźniej ma spore zaburzenia osobowości. Okej, mamy kolejny telewizor. Zobaczmy, co tym razem mister Scratch ma nam do powiedzenia. Co on zaraz zrobi z tym nożem, nawet nie chcę wiedzieć.
No i co, będziesz tak sobie tańczył? Okej. Aj kurczę, trochę psychodeliczny klimat, bo wiecie, jak to działa, taki z jednej strony koleś sobie tańczy, z drugiej trzyma w rękach nóż. Nie jest to bynajmniej normalne. Tam jeszcze była jakaś osoba, która sięgała po broń, najwyraźniej jakaś, nie wiem, zakładniczka mister Scratcha. Pewnie nie skończy zbyt dobrze. Okej, mamy kolejną kartkę.
It's been two years since I came here.
Proszę bardzo. I lecimy sobie dalej. Zdaje się, że to tędy teraz. Trochę w górę. I tu jest koniec drogi, więc mam nadzieję, że idę dobrze. Okej, chyba jednak muszę iść tam na dół, wiecie co? Więc w takim razie cofniemy się tędy i spróbujemy się jakoś przedostać z tamtej strony drugiej. O ile tu jest jakieś przejście, mam nadzieję. Tak jest.
You are gonna shit yourself when you realize what I have done. Shut up!
Kto to gada? Na razie nikogo nie widzimy, ale wyraźnie słyszeliśmy rozmowę zakrawającą na kłótnię. Wow. Nieoczekiwanie nam tutaj przeciwnik wyskoczył. Dobrze, ale to było na tyle. Tutaj mamy kolejną wielką walizkę, ale jej nie otworzymy, bo musimy mieć dwadzieścia kartek manuskryptu, a mamy zdecydowanie mniej. Tak jak mówiłem, wow, kolejni. Tak jak mówiłem, nie zbieram tutaj wielu kartek, więc musicie mi to wybaczyć. O kurczę, w złym momencie uniknąłem ciosu. Dobra. Z jednej strony w poprzednim mówi- odcinku mówiłem o stosunkowo niskim poziomie trudności, ale z drugiej wystarczy, że zostaniemy raz uderzeni i ten jeden pasek zdrowia automatycznie zostanie nam odjęty, więc tak naprawdę w sumie trzy uderzenia i możemy zginąć. Notabene właśnie cały pasek jest podzielony na trzy takie mniejsze paseczki i jeśli jeden paseczek nie do końca jest zużyty, to wtedy się regeneruje. Z kolei jeśli do końca go zużyjemy, to już się nie zregeneruje, dopóki nie wejdziemy w jakieś światło. I tu jest jakieś światło, więc sobie przejdziemy tędy.
O właśnie, jak widzicie, zdrowie się odzyskało. A tymczasem tu jest gdzieś nasz cel. Okej, być może tędy było przejście. A może i nie. W każdym razie sprawdźmy lepiej, żeby później nie żałować. No dobra, niestety tutaj nic nie ma. Raczej. Tędy nie przejdziemy, czy... Okej, ze środka wzięliśmy granat błyskowy. Nie wiem jakim cudem, ale okej, nieważne. Tutaj coś mamy, ale nic nie do aktywacji. Tędy chyba przejdziemy. A też nie za bardzo. Okej, są przeciwnicy. Więc najpierw musimy się z nimi uporać. Dobrze. Wow, kolejny z tyłu. Naprawdę oni potrafią zaskoczyć. Nagle się pojawiał gdzieś z jakiejś nieznajomej strony. Zupełnie nieoczekiwanej. Tutaj gdzieś był manuskrypt. O właśnie, jest. Okej, otwórzmy sobie.
Alice, my wife. The best.
O, trochę o Alice. Różne informacje na temat żony Alana Wake'a, o której też był bardzo ważny wątek w pierwszej części przygód naszego pisarza. Zachęcam do zakupu zresztą pierwszej części, tym bardziej, że jest naprawdę tanio dostępna. Cena detaliczna to jest pięćdziesiąt złotych, a wiadomo, że w sklepach znajdziecie też taniej, więc jak najbardziej warto. Zwłaszcza, że gra jest jeszcze dość nowa. W Polsce to w ogóle ma chyba z dwa tygodnie, a na Steamie jest też dostępna chyba od, od lutego czy coś takiego. Zdaje się, że tak, od lutego.
Okay, I should be able to figure this out.
Okej, do, <laughs> domyślam się, że drobna taka zagadka. Pewnie muszę w dobrym momencie, w dobrej kolejności otworzyć te przełączniki. A może i nie. No i co? Aha, dobra, środkowy jest wyłączony. Musimy coś pokombinować, żeby tutaj...
Red lights, green lights. They have to mean something.
Hmm, chyba jednak nie tak. Musimy pokombinować, żeby tutaj się zapaliło wszystko na zielono. Na razie się palą tylko dwa przez cały czas i chyba coś tutaj czegoś nie rozumiem. Dobra, jest teraz na zielono.
Może w taki sposób raczej? Chyba nie za bardzo. Dobrze, może jeszcze inaczej. Może właśnie najpierw tutaj. O właśnie, udało się. Tak więc z powrotem mamy energię przywróconą. Więc zadanie wykonane. Wow. Ale w międzyczasie tutaj przybyli przeciwnicy. Więc najpierw musimy się z nimi rozprawić. Ale z Uzi to sama przyjemność. Chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdemu może się to spodobać. Wow! O kurczę, nie zauważyłem, że tu jest prąd. W którym momencie musimy przejść. Dobrze, teraz jest odpowiedni moment. Więc wyjdźmy stąd szybko. Okej, no to co? W takim razie musimy teraz ruszać do innego celu, który jest wyświetlony na mapie, a raczej na radarze. Jak my stoimy z amunicją? Chyba całkiem okej. Tędy nie przejdę, tak? A zdaje się, że tędy przyszedłem. No nic, w każdym razie pewnie się otworzyło nowe jakieś przejście. W takim razie zerknijmy, co my tutaj mamy. Okej. Musimy poczekać. Okej, teraz droga otwarta. Dobra, teraz możemy biec. Tutaj też zaczekajmy na odpowiedni moment. Jeszcze zbierzmy amunicję. I w ten sposób jakoś sobie powolutku przejdziemy. Dobra. Ominąłem coś, czy nie? Pewnie, że ominąłem. Którędy teraz? Żeby tu się tylko przypadkiem nie zagubić troszkę. Teraz zdaje się, że tędy. Okej. Chyba jesteśmy w dobrym miejscu, z powrotem przy wejściu do tego miejsca. I znowu.
You have no idea how badly you're screwed. It's gonna be a blast to watch you find out.
Okej, czyli kolejny raz mister Scratch się nam pojawił.
Don't want to get hit by those.
Ale tradycyjnie tchórz ucieka od razu. Tak szybko jak się pojawia, to tak szybko znika. No cóż, nie wymagajmy od niego zbyt wiele. W końcu i tak go dopadniemy. Nie ma innej opcji. Może zmieńmy broń, co? Bo do Uzi mam pełny magazynek.
Spróbujemy za chwilę z powrotem przywrócić światło w budynku, gdzie była tamta dziewczyna z dziwnymi zaburzeniami osobowości. Ale zanim to zrobimy, no to tradycyjnie... Ach, cholera. Tradycyjnie sporo przeciwników do zabicia. Oni tutaj rzucają tymi swoimi jakimiś mrocznymi granatami. Musimy też tego unikać, oczywiście. Dobrze, no i idziemy w takim razie w tę stronę. Także znowu musimy się wracać. Czyli mimo, że mamy teraz trochę bardziej otwarte poziomy, to jednak twórcy okopili to pewną dozą backtrackingu, czyli właśnie wracania się w różne miejsca, co nie wszystkim się może spodobać. No ale cóż, też nie traktujmy tej gry jako pełnoprawnej produkcji, dlatego że jest to bardziej osobny dodatek, samodzielny dodatek do Alana Wake'a, niż właśnie jakaś samodzielna produkcja. Zresztą też wskazuje na to sam fakt, że gra jest dostępna tylko w cyfrowej dystrybucji, w dość niskiej cenie też. Wow, kurczę. Jeśli kupowaliście grę przed premierą i jeszcze mieliśmy, mieliście pierwszego Alana, to mogliście kupić grę za nieco ponad dziesięć euro, czyli troszkę ponad czterdzieści złotych, więc jest to, myślę, dobra cena. Choć mimo wszystko jest to okupione tym, że gra nie jest zbyt długa niestety. Podobno trwa około czterech godzin. Przekonamy się w tym let's playu. A zobaczcie tam, kogo mamy. Jest i mister Scratch znowu ze swoją buźką, która zdaje nam tutaj już się wydawać wyjątkowo natrętna i denerwująca.
Somebody in my soul.
Okej, może pomożemy teraz tej kobiecie.
So nice. In the dark, I can smell you. I can smell you.
Włączmy światła.
Ah! No, don't. Oh, it's not. It's you. Did... Did you help me?
Looks like you're feeling better now.
Yes, I am. Thank you so much. I don't know what happened. There was this guy.
Before you say anything, I know I look like him, but I'm not.
Don't worry, you just don't feel anything like he does. He was in my head. I feel like I need to take fifty showers.
Where is he?
That asshole wanted to get into the projector booth. He was talking about fixing things so the sun never comes up. God, it didn't seem that weird when he was saying it. It sounded really good at the time.
You weren't yourself. The projector booth. That sounds about right.
I need to get in there.
I have the access code for the door. Here.
Thanks.
I'm just glad you showed up now. He said he'd be back after he'd arranged for some security.
Dobrze, czyli otrzymaliśmy kolejną lokację. Udało nam się pomóc tej kobiecie, która właśnie najwyraźniej nie była sobą przez ostatnie kilkadziesiąt, może kilkanaście minut. I okazało się oczywiście, że sprawcą mroku w jej postaci był mister Scratch, czyli ten tutaj skubaniec, którego mam nadzieję, że niedługo dorwiemy. No i właśnie udał się on do budynku, do którego teraz dostaliśmy kody dostępu, więc bez problemu tam wejdziemy. To chyba ten budynek właśnie. Wow.
That's the security system? I guess it was too much to hope for an alarm and a fat rent-a-cop.
Co się tutaj dzieje? Cholera jasna. Okej, musimy zniszczyć te, jak to się tutaj nazywa, mroczne fontanny chyba. Więc musimy to po prostu oświetlić, zdaje się. Aha, każde z trzech elementów. O kurczę, tutaj ciągle przeciwnicy są. Dobra, już chyba zniknęli. Więc ruszajmy do kolejnych mrocznych fontan. Teraz zdaje się, że to gdzieś tutaj. O właśnie, one wyrastają automatycznie, kiedy do nich podchodzimy. Okej, wymienimy baterię. Sporo was tutaj jest, powiem wam, co. Okej. Dobrze, jeszcze tylko jedna została. Więc ruszajmy chyba gdzieś w tę stronę, tak widzę. Tak jest. Także też to wyeliminujmy. Okej, ale najpierw przeciwnik. Wow! Jak ty się tu znalazłeś, skubańcu? Ach, tego jeszcze nie odpędziłem mroku od niego. Dobra. Usuńmy w końcu te rzeczy. Dobra, udało się chyba. Tam już był blisko mnie przeciwnik, kurczę. Okej. Na szczęście w momencie zniszczenia tych fontan automatycznie też przeciwnicy zniknęli, więc nie ma problemu. Zbierzmy amunicję.
Wymieńmy się może na strzelbę. I dobrze, w takim razie zanim wejdziemy do budynku, no to skończymy odcinek. A w kolejnym zobaczycie, co tutaj znaleźliśmy i jakie poczyniliśmy dalej kroki. Tak więc dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!